Chyba nie do końca ta lekcja ze Szwajcarii została odrobiona, bo liczyliśmy tutaj na naprawdę dobry występ Azotów.
No ta lekcja, jak wynik pokazuje, nie została odrobiona, wnioski nie zostały przez nas wyciągnięte i drużyna ze Szwajcarii zasłużenie wygrała dzisiejsze spotkanie siedmioma bramkami. Myślę, że to i tak jest dla nas najmniejszy wymiar kary. Gramy u siebie, rzucamy dwadzieścia trzy bramki, to, to o naszym ataku, o naszej grze w ataku pozycyjnym nie świadczy zbyt dobrze. Mamy, mamy ludzi, którzy potrafią rzucić z drugiej linii, a nie, nie, nie potrafimy tego, kolokwialnie mówiąc, później sprzedać na meczu. I, i, i tutaj, i tutaj myślę, myślę, że trzeba szukać przyczyn tej, tej naszej porażki, bo cztery bramki w piłce ręcznej tak naprawdę to nie jest żadna przewaga i wiedzieliśmy o tym, przegrywając już tam w niedzielę. Powiedzieliśmy sobie, że na spokojnie to jesteśmy w stanie u siebie odrobić i nie wiem, na początku spotkania może zbyt szybko chcieliśmy, chcieliśmy od razu ten mecz wyrównać, ten, te, te straty z pierwszego, z pierwszego spotkania i tak naprawdę drużyna Pfadi lepiej weszła w ten mecz i to oni tak naprawdę dyktowali warunki tego meczu. My, my niestety nie potrafiliśmy, nie potrafiliśmy grać swojej piłki mocno, mocno w obronie, szybkie kontry, w ogóle tego dzisiaj nie było. No tak naprawdę jak na lekarstwo było dzisiaj, może bramy z kontry, także jest to dla nas naprawdę bolesna lekcja, bo i my, zawodnicy, sztab szkoleniowy, jak, jak, jak i cały klub marzył o tym, żeby zagrać w tej fazie grupowej Pucharu E H F i, i, i naprawdę to było na wyciągnięcie ręki, no bo tak jak wcześniej powiedziałem, cztery bramki to nie jest jakoś dużo w piłce ręcznej, no ale skoro gramy u siebie i rzucamy dwadzieścia trzy bramki, no to nie ma mowy, żebyśmy grali, grali o jakieś wyższe cele.
Katastrofa była w pierwszej połowie, tylko dziewięć bramek i w zasadzie z pięciu kontr nie udało się żadnej pociągnąć w tym, w tej, w tej pierwszej odsłonie.
Tak jak powiedziałem, no dzisiaj nic tak naprawdę nie funkcjonowało, ani obrona, ani szybkie wznowienia, ani, ani atak pozycyjny, także co, co, co chcieliśmy coś pociągnąć w drugie tempo, jakąś kontrę, to, to w ostatnim momencie wstrzymywaliśmy to tak jakbyśmy się czegoś bali, byśmy byli przestraszeni, no nie wiem. Drużyna ze Szwajcarii dużo lepiej, dużo lepiej pod, pod względem psychologicznym od nas wyglądała tak naprawdę. Takie mam wrażenie na, na ten moment od razu po meczu. My, my byliśmy lekko spięci. To, co byśmy rzucali kiedyś w, w poprzednich meczach, dzisiaj, dzisiaj ręka drżała, nie potrafiliśmy tego wykorzystać. Oni zachowali się, oni za, zachowywali się zupełnie, zupełnie inaczej, mieli, mieli sytuację, zachowali więcej zimnej krwi i, i, i kończyli wszystko, wszystko praktycznie, co mieli.
W zasadzie można było zapytać w tej chwili, dlaczego tak się dzieje, bo nie przypominacie tej drużyny z pierwszych kilku spotkań tego sezonu, kiedy doskonale graliście i w ataku, i w obronie, a więc co, brakuje, brakuje w tym momencie siły, brakuje koncepcji rozegrania?
Nie, zdrowia nie brakuje, bo zdrowie mamy i, i, i biegamy i nikt na to nie narzeka, nie wiem. Od, od tej przerwy reprezentacyjnej nie możemy złapać właściwego rytmu i, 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 tak, to, i tak to wszystko idzie. Każdy, każdy próbuje coś sam zagrać, i, a to nie wychodzi. Jeszcze tym bardziej, że przeciwnik dzisiaj bardzo mądrze, mądrze stał w obronie, mądrze przesuwał i pomagali sobie przede wszystkim. Było widać w kilku sytuacjach, gdzie Któryś z naszych, któryś z naszych, z naszych zawodników, przepraszam, szedł jeden na jeden, to od razu dwóch, dwóch bocznych pomagało, także naprawdę grali super dzisiaj w obronie i mówię, no dwadzieścia, dwadzieścia trzy bramki świadczy o tym, że naprawdę, naprawdę ich obrona grała na wysokim procencie. Tym bardziej obrona grała dobrze, bramkarz, bramkarz jeszcze im podbijał, mogli pociągnąć bramki, bramki z kontrataku.
Na pewno tego dwumeczu ze Szwajcarami dobrze wspominać nie będziecie. Lepiej chyba można było wyjść z tego spotkania w Szwajcarii, no bo tutaj już w Puławach w rewanżu Szwajcarzy dominowali praktycznie od początku do końca.
No tak, dzisiaj, dzisiaj byli zdecydowanie lepsi, trzeba im to oddać. Wygrana siedmioma bramkami, remis ostatni bodajże cztery cztery, także kontrolowali spotkanie. No faktycznie żal tego, tego pierwszego meczu, no bo tam prowadziliśmy już chyba dwadzieścia jeden siedemnaście, bodajże w drugiej, drugiej połowie cztery bramki, mogliśmy zagrać, rozegrać to troszkę, troszkę mądrzej tam i, i, i tutaj może byłoby by inaczej, no ale...
Panie Adamie, po tych trzech ostatnich choćby meczach e, zapytam, e, można powiedzieć wprost w tej chwili, czy jest jakiś w tej chwili problem w drużynie, bo wygląda na to, że tak, na Śląsk jeszcze wystarczyło, ale też już tak sobie można powiedzieć niewyraźnie, jak to w początkowej fazie tego sezonu było. Mecze z Winterthurem, więcej bym się przyczepiał do tego meczu pierwszego niż do drugiego, bo tam można było w zasadzie z, z kilkoma bramkami przewagi wrócić, a więc czy coś się dzieje, jeśli chodzi o przygotowanie, o atmosferę w zespole?
Nie, absolutnie nie. Winterthur to był bardzo dobry, to jest bardzo dobry zespół. Pokazali to dzisiaj, grali naprawdę dobrą piłkę ręczną i, i po prostu no, byli, byli od nas lepsi. To, to, to nie zależało od tego, że, że u nas jest jakiś, jakiś problem, jakieś, jakieś, nie wiem, kłótnie w szatni czy, czy niezrozumienie między, między zawodnikami. Jest wszystko, no, ciężko powiedzieć, że dobrze, no bo, bo, bo przegraliśmy dwa, dwa, dwa mecze, ale, ale tu nie martwiłbym się atmosferą, tylko po prostu, po prostu no, w sporcie tak bywa, raz się gra lepiej, raz gorzej. Niestety my akurat w tym dwumeczu zagraliśmy gorzej.
Czy możemy mówić o jakimś lekkim kryzysie Azotów na przełomie listopada i grudnia?
No to jest, to jest jeden dwumecz. Ja bym nie, nie wyciągał tak daleko y, y, idących wniosków po, po jednym, po jednym dwumeczu. Zwłaszcza, że no, y, y, dzisiaj przegraliśmy wyraźnie, to trzeba, to, to, to trzeba podkreślić. Natomiast w Szwajcarii grywa, graliśmy naprawdę momentami całkiem nieźle i, i wynik to odzwierciedlał. Niestety coś, coś się zacięło w czterdziestej minucie i, i, i przez to przegraliśmy tam czterema bramkami i dzisiaj grało nam się trudniej, no i, i, i trochę z nożem na gardle, a, a wiadomo, że w takiej sytuacji gra się, gra się bardzo trudno i, i, i nie zawsze udaje się odrobić tą stratę.
Tak więc to, co wystarcza na Ligę Polską, nie wystarcza już na Europę.
Być może, nie wiem, no ciężko mi tak na gorąco y, mówić, natomiast być może to jest po prostu, mieliśmy słabszy jakiś dzień czy, czy, czy tydzień i, i, i tyle. No, nikt nie, żaden sportowiec czy grupa sportowców nigdy nie utrzymuje równej formy przez, przez cały sezon. My grywaliśmy już lepiej, potrafiliśmy grać lepiej niż, niż dzisiaj czy, czy parę dni temu w Szwajcarii, no ale, ale dzisiaj byliśmy niestety, niestety słabsi.
Za kilka dni weryfikacja, czy to rzeczywiście ten dwumecz, e, czy jest kryzys, no ale o e, prawdziwą weryfikację znów będzie trudno, bo przyjeżdża potentat Orlen Płock do Puław.
No tak, łatwiej na pewno nie będzie, ale, ale rozgrywając dobre zawody z Płockiem, być może w jakimś stopniu zmażemy to, to co się dzisiaj tutaj stało i, i tego bym życzył sobie i zespołowi.